Ochotniczą Strażą Pożarną OS Zachód, w ramach której funkcjonuje nasza Pomorska Sieć Łączności Kryzysowej oraz klub SP2GDZ. Mamy swoją siedzibę w Gdańsku, na Strzyżej, zaraz obok stacji PKM przy ulicy Wita Stwosza, co ciekawe 73, koledzy kojarzą, bardzo fajny adres do zapamiętania. Zajmujemy się, jak sam nazwa wskazuje, łącznością kryzysową. Zapewniamy funkcjonowanie takiego naszego wewnętrznego stanowiska kierowania, które zbiera wszelkie informacje z różnych, dosłownie różnych, różnych kanałów, nie tylko tych naszych krótkofalowych licencjonowanych, ale również z PMR-a, gdzie Państwo mogą sobie takiego urządzenia użyć bez posiadania licencji, ze CB Radia, czyli jak wiadomo takiego typowego samochodowego radia, no i standardowo też tych licencjonowanych pasm, no oraz ze względu na to, że jesteśmy strażą pożarną, mamy bezpośredni dostęp do tej typowej straży pożarnej, a co za tym idzie, jesteśmy platformą wymiany komunikatów. W przypadku kryzysu uruchamiamy się, mamy tak naprawdę dwie opcje działania. Albo działamy w swojej siedzibie, gdzie koordynujemy to wszystko na terenie tak naprawdę Trójmiasta. I druga opcja jest taka, że jeśli dojdzie do jakiegoś wielkoskalowego wydarzenia, jakiejś katastrofy, jakiejś sytuacji kryzysowej, wtedy zbieramy się, jedziemy na miejsce i tam organizujemy zapasowe stanowisko kierowania, dajemy dostęp służbom do urządzeń, których w tym danym momencie nie mają, lub też ewentualnie w przypadku, kiedy dojdzie do sytuacji, że na przykładowej JRG którejś straży dojdzie do jakiegoś przykrego incydentu, który będzie skutkował zepsuciem ich instalacji. W tym momencie jesteśmy w stanie się rozwinąć sami niezależnie, własnymi urządzeniami, antenami i dać im to medium, aby zapewnić tą komunikację. Przede wszystkim funkcjonujemy na tym polu, dodatkowo też uczestniczymy w testach 13 każdego miesiąca i ostatnią sobotę miesiąca, które mają na celu tak naprawdę integrację społeczeństwa nieposiadającego licencji w ramach tych urządzonek, które są dostępne bez licencji w marketach, w wielu innych miejscach, przysłowiowe walkie-talkie, PMR-ka, tak to wygląda. Nie ma się co oszukiwać, no ale tak naprawdę w dzisiejszych czasach powinno być w każdej szufladzie. W momencie, kiedy coś się dzieje.
Jaki to ma zasięg?
To ma dość niewielki zasięg, w mieście ma około 1,5 do 2 kilometrów, natomiast całość mocy pokazuje na terenach otwartych, gdzie testy pokazały, że do 60 kilometrów jest w stanie przelecieć.
Wszystko zależy od ukształtowania terenu.
Do 60 km to urządzenie?
W otwartej przestrzeni.
Tak, wczoraj z racji testów łączności kryzysowej, czyli 13 między godziną 20 a 21, każdy z nas zainteresowanych próbuje wywołać inne stacje, czyli klasyczne wywołanie ogólne w ramach testu łączności kryzysowej.
13.
Tu podajemy swój identyfikator.
Jak mnie słychać? Odpowie jeden, odpowie drugi, odpowie trzeci. Ciekawostka, bez najmniejszego problemu do Gdańska Niedźwiednika usłyszałem stację z Elbląg Modrzewina, czyli na tym urządzeniu, a co ciekawe, z tego urządzenia również osoba po drugiej stronie mnie słyszała z dość dużą czytelnością, którą określił na około 4.
Na tym urządzeniu. Czy to tak samo działa jak CB Radio w samochodzie? Są programy przypisane dla Polski?
Tak jest. Nie ma czegoś takiego. My sobie sami, można powiedzieć, organizujemy. Te testy odbywają się na kanale drugim i kanale 12. Zazwyczaj większość i tak dzieje się na kanale drugim. Jeżeli ktoś chciałby po nawiązaniu łączności sobie zwyczajnie porozmawiać, przechodzi kanał wyżej, dwa kanały wyżej i nawiązuje już bezpośrednią komunikację.
A mówił Pan o tym, że podaje się swój identyfikator.
Tak.
To trzeba jakoś rejestrować takie urządzenie, czy...
Już samego urządzenia nie rejestrujemy, ale dobrowolnie na stronie plan awaryjny, tutaj kolega przed chwilą
Ja jestem na przykład MyClima 2457.
457, ja jestem akurat ML, czyli MyClima 914, więc
A nasza straż to nie wiem, czy słyszeliście, ale ML900.
ML900.
No.
Jeszcze odnośnie zasięgu warto dodać, że duże znaczenie ma wysokość, gdzie się znajdujemy, prawda, nad poziomem morza.
No tak, to jest kluczowa sprawa.
Im wyżej, tym
No, ukształtowanie terenu jest tutaj najważniejsze, ale ze względu na to, że ten ruch jest dość spory, tych ludzi się pojawia w tym momencie kryzysu dużo, to oni są w stanie sobie łańcuchowo tą informację przekazać, nie?
Tak.
No i my centralnie jesteśmy w stanie ją zebrać i ją w jakiś sposób wykorzystać, przetworzyć, przekazać dalej, no co jest tak naprawdę podstawą naszego działania.
Przykładowo,
A słuchajcie, a jest jakaś mapa tworzona na przykład wszystkich użytkowników?
czysto teoretycznie planawaryjny.com ma na swojej stronie mapę, gdzie
No. Tak.
Tam jak podaję przy rejestracji swoje dane, to tam wtedy tam się...
każdy, tak,
Powiedzcie, to
Okej.
podaje się.
cały dzień te próby się odbywają, czy jakieś są określone godziny?
Nie. Od godziny 20 do godziny 21 każdego 13 dnia każdego miesiąca, czyli
Tak, to pamiętam. Wczoraj było.
13 dnia.
wczoraj było, ale także dodatkowy termin ostatnia sobota miesiąca.
Czyli co tydzień w zasadzie, tak? Plus
Co 2
Nie, co 2 tygodnie.
sobota.
tygodnie.
Co 2 tygodnie.
Tak średnio co 2 tygodnie, bo to wiadomo, czasem się
A,
13 i
zdarzy.
sorry, 13.
ostatnia sobota
13.
Tak.
miesiąca.
Jaki jest koszt zakupu takiego?
Koszt takiego radia ja akurat kupiłem za mniej więcej około 20-30 zł używane, natomiast zestaw takich nowych, prosto można powiedzieć z fabryki, to jest około 150-200 zł.
Co najważniejsze, one są ustandaryzowane, więc jakiby Państwo nie kupili, jeśli będą PMR, zawsze będą działać na tych kanałach w tym miejscu.
Prawda jest taka, że przeskok cenowy jest duży i z Ali można ściągnąć z AliExpressu za tak naprawdę grosze, a i w marketach dzieciaki często latają z PMR-kami i się bawią, nie?
Otóż to.
Poza tym idą Państwo sobie na grzyby, gdzie nie ma zasięgu, tam
Dokładnie.
No moje
się rozejdziecie.
No.
dzieci biegają z
To jest to.
Nie gada pan, grzyby znajduje?
PMR-kami.
Grzyby znajdują, ale trzeba poczekać, aż się ściemni,
Nie, no grzyby akurat nie.
Warto sobie kupić,
wtedy
Polowanie w ogóle na borowików.
naprawdę.
grzyby świecą.
To jest tanie i ja też zauważyłem jako Zauważyłem, że coraz więcej ludzi sobie kupuje PMR-ki.
Ustawiasz na borowiki same borowiki.
Tak, dokładnie.
Raz byłem w Gdańsku, tam w okolicach Motławy, młodzież chodziła z PMR-kami i wywoływali się nawzajem, gdzie jestem, co robię.
No bardzo dużo ludzi słyszy na PMR.
Taka zabawa, ale no...
Jest bardzo fajne i bardzo wygodne rozwiązanie, bo tak naprawdę organizujemy sobie sieć, można powiedzieć, średniego zasięgu, bo to już dalej niż krzyk, bo 1,5 kilometra. Natomiast no, musimy wiedzieć, jak te urządzenia działają. Jeżeli ktoś naciśnie, dwóch użytkowników naciśnie przycisk i będzie do niego próbowało wołać, to trzecia, czwarta, piąta osoba z pewnością nie usłyszy, bo stworzy się szum i te urządzenia się nakładają.
Bo nakładają się wszyscy na siebie. Po prostu to jest simplex, czyli każdy jeden mówi, drugi słucha.
Czyli jeden mówi, reszta słucha.
Dlatego my też mamy to stanowisko, które w razie by to jakoś skoordynuje, bo wiadomo, że wszyscy od razu wyskoczą z tymi radiami zgrzani, bo w końcu coś się dzieje, więc no ktoś musi krzyknąć, że mamy ciszę radiową i kto co słyszy, co woła i tą informację będziemy przetwarzali. Nie?
A mimo wszystko, jeżeli mamy informację na zasadzie, słuchaj, w punkcie C słyszę cię, ale nie mogę do ciebie sam dolecieć z racji tego, że moje radio ma ograniczenie. Pomiędzy nami jest jakiś punkt B, więc mówię, drogi punkcie B, przekaż informację, że go słyszę, ale ja nie mam możliwości ze względu na jakieś ukształtowanie terenu.
Ale tak naprawdę,
Między innymi to jest w ten sposób również bawimy się w ramach jakiegoś własnych testów. Niewątpliwie koordynacja tego typu bardzo mocno pomaga.
Ruchy.
Tak, dokładnie.
Warto dodać, że budowlańcy często używają na budowach i dźwigowi.
Tak jest.
a jak ten dźwigowy jest tym radiem na tej samej górze, to on się niesie niesamowicie na to
Tak jest.
No,
miasto.
Nie ma już dźwigowych.
dźwigowi często.
Teraz gościu chodzi tutaj ze skrzynką na dole.
Są jeszcze. Oj, są jeszcze,
Nie.
Ale to są cały
są jeszcze.
No chyba.
czas w różnych układach,
Tak, jak najbardziej.
Chyba wjeżdżają na górę.
bo w niektórych
To jest ogólnie taki jeden z wycinków naszej działalności, poza tym jesteśmy licencjonowanymi krótkofalowcami, a co za tym idzie też mamy całą serię standardowych naszych działań, polegają przede wszystkim na robieniu łączności.
Ale budowlańców często można usłyszeć właśnie.
Tutaj Państwo widzą to dużo radio tutaj, to jest radio na fale krótkie. Jak będą Państwo wychodzić na zewnątrz, będzie widać taką wielką antenę.
rozwieszoną, bardzo
Tak.
A jaką, co żeście powiesili?
niepozornie.
Dipola na 80.
Okej.
Tak, akurat dipola na 80, no jak koledzy wiedzą, w tym przypadku jesteśmy nieograniczeni, ogarniamy tak naprawdę cały świat. Wszystko zależy od pasma, od propagacji, no i od tego, ile władujemy w tą antenę.
Ale CG3000 podłączycie i można...
Tak? Jest CG3000.
Z kaloryfera.
Jest?
Jest oczywiście.
No i można wszędzie, na każdym paśmie można...
Z drugiej...
Na cały świat?
Tak. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od warunków stosowanego pasma i...
Tak. Koledzy robią łączności na praktycznie cała Europa, Indonezja,
Mamy kolegę, co...
Europa to jest standard.
Stany Zjednoczone, wschodnie wybrzeże.
Tutaj tak. Nie jesteśmy ograniczeni w żaden sposób.
Tysiące kilometrów.
Z drugiej strony tutaj mamy kolejne radyjko, tutaj to, takie świecące na zielono.
Generalnie
A co to jest?
Właśnie to mnie zastanawia, co tu macie?
To jest taka Motorola.
X-Ten 5000.
Tak. To jest taki nasz rodzynek, bo ono ma aż 120 watów.
O!
Także tutaj nie ma lipy.
Ale to jest dwójkowy, co to jest?
Dwójkowy.
No.
I teraz co ciekawe, to jest takie typowe radio na takie typowe pasma, z których korzystają służby. Czyli wszelkie straże, wszelkie policje, jakieś inne służby porządkowe, one używają tego kanału.
Profesjonalny sprzęt.
Tak, one używają tych pasm i one działają regionalnie, nie? Więc jesteśmy i tutaj, i tutaj. Tylko że my, tak jak mówiłem, w tym naszym punkcie to wszystko tam łączymy i spinamy do kupy.
A jakie ma modulację? To jest?
To jest typowa FM-ka.
FM.
Typowa
I
A tam jest tył
FM
FMI P25.
radia jest tam na dole?
No.
i P25.
Czyli P25 jeszcze.
To jest od tego radia tutaj na dole, no.
Okej.
To jest jego reszta. Także widać, jak to wygląda.
Super.
Czyli to jest konsola
I chłodzenie pasywne.
Tak. Tak. No i poza tym, no wiadomo, tak, że krótkofalowcy robimy swoje anteny, robimy różne konstrukcje. Wprowadziliśmy też taki projekt pod nazwą Pomlora, który polega na używaniu, nie tak jak to było kiedyś, radiostacji, które używają tego systemu APRS, tylko po prostu korzystamy z małych, tanich urządzeń, z małą mocą. Mamy w wielu miejscach porozmieszczane te nasze wszelkiego rodzaju takie repeatery, czyli takie przetwarzacze, które odbierają ten sygnał i pchają go dalej. No i dzięki temu jesteśmy w pełni widoczni na mapie w czasie rzeczywistym. Możemy wysyłać przez to wiadomości, możemy określać swoją pozycję, no to też do tych działań kryzysowych jest nam bardzo potrzebne, nie?
Każde urządzenie może być indywidualne. Tutaj jest akurat zmontowany samodzielnie taki właśnie transmisja LoRa, GPS, który określa pozycję, procesor główny sterujący.
Dobra. APRS.
No i tutaj ja akurat sobie dodatkowo zastosowałem.
A dla porównania to jest moja, taka bardziej ręczna.
Wyświetlacz jest? Nie wyświetlacz?
Tak, to jest wyświetlacz, proszę bardzo.
Dla
I to w ogóle działa na
On takie
porównania to jest ta.
5 V, nie?
podstawowe informacje wyświetla.
Oprócz zakupu jeszcze jakieś koszty musicie ponosić i tam fale albo jakiś ten?
Nie, nie, to jest, my mamy w ramach licencji, natomiast bardzo podobne urządzenie działające w tak zwanym ISM zakresie, czyli ISM Industrial Scientific Medical, czyli przemysłowe, naukowe i medyczne.
Nie, my mamy już te licencje, nie? Mamy dostęp do tych pasm.
To są urządzenia bardzo małej mocy, bardzo. One również mają możliwość, te urządzenia, działać w tym zakresie, to bądź bardziej to.
Fajnie.
Tutaj jest akurat Meshtastic, bardzo podobny procesor jak tutaj. Moduł, który nadaje w innej częstotliwości, ale ma możliwość stworzenia takiej samoorganizującej się sieci, bo każde urządzenie robi jednocześnie za terminal końcowy, jak i element pośredni typu odebrałem sygnał,
Taki retransmiter.
Przekazuję dalej.
retransmiter przekazuje dalej.
Jak sobie to rozmieścicie gdzieś tam, to nie musicie żadnych kosztów, wy sobie to tam na słupie powiesicie, nie musicie nic?
Tak? Poza prądem nie musimy, a jeżeli mamy tego typu panel, to nawet nie mamy kosztów prądu.
Do końca chata będzie.
Ze zwykłego CB samochodowego.
Nie.
Nie wiem.
To działa na zupełnie innych zakresach. CB działa na zakresie
Aha.
No ja, no tak.
Krótkich fal.
Nie wiem, to jest Ja się dowiedziałem w ogóle o tym wydarzeniu dzisiejszym właśnie przez APRS-a, przez ten komunikat.
Czy to jest UHF, ale
Wystawiliśmy obiekt, tu się pojawił na mapie, kolega zobaczył.
Tak. I pokazało mi się, zobaczyłem, że jest schron i
Jeszcze trzeba odnośnie tych krótkofalówek nie powiedzieliście, że nie wymagają żadnego pozwolenia PMR, nie?
Nie no, to na samym początku
PMR powiedzieliśmy na samym początku.
A może mówili?
tak,
wywołuję Mica, mówię jedziemy.
A dobra, przepraszam,
paszport jak
<laughs>
No dobra, może
najbardziej.
A my tylko przejeżdżaliśmy.
przepraszam.
Tak.
Co ciekawe, tego typu urządzenie to jest po prostu zwykłe medium.
Chyba w Biedronkach już nawet się pojawiały PMR-ki, no.
W Biedronkach również się pojawiały. Samo w sobie typowo służy do transmisji głosu. Natomiast jeżeli wyposażymy swoje telefony chociażby w pewne aplikacje, takie jak
Jest droid.
słucham?
APRS droid.
APRS Droid to jest dla licencjonowanych, ale możemy również Rattlegram.
Mówi, dobra, jest darmowa wersja. Można darmowo ściągnąć.
Tak, ale to nie chodzi o to.
Niepłatna wersja.
Wyposażymy się w aplikację Rattlegram, to możemy krótkie wiadomości tekstowe wysyłać od jednego do drugiego, w tym przypadku bezpośrednio.
O, tego nie znałem. Tak to wygląda na mapie.
Oksik, masz może Rattlegrama odpalonego?
Strona. Tego się dowiedzieliśmy właśnie z kolegą.
Mhm.
Kolega mówi do mnie, jedziemy do Gdyni zobaczyć.
W tym momencie możemy wysłać między jednym systemem a drugim. Tak, to jest Rattlegram. Jak uruchomisz, to tylko tak, żeby odebrać pinga.
Co gdzie muszę ustawić? No. Got ping.
Jest.
A, got ping po prostu.
No.
Got ping, tak. I kolega odebrał, proszę bardzo.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra.
Tak w porównaniu co odebrałem.
W ten sposób
Okej, to jest
odbieramy krótkie wiadomości tekstowe, ale żaden problem, żeby w zasadzie ten sygnał z Rattlegrama puścić przez radio i ta osoba, która będzie miała to radio na nasłuchu, odbierze sobie ten komunikat zdalnie. A co możemy wysłać tekstowo, to wiemy. Możemy wysłać krótką informację, wstaw wodę na kawę, ale jednocześnie jestem tutaj i tutaj, albo możemy wysłać na zasadzie pomóż mi, bo potrzebuję, będę czekał tu i tu, więc to jest kolejne narzędzie komunikacyjne.
To nie wymaga właśnie dostępu do internetu, nie?
To nie wymaga dostępu do internetu, a jednocześnie nie wymaga również żadnej licencji. Kolejną aplikacją, którą jest, to jest aplikacja do wysyłania obrazów. Koledzy krótkofalowcy zapewne znają. To jest SSTV. Tak na szybko po prostu tylko Ten obrazek brzmi mniej więcej w ten sposób, jakby ktokolwiek miał aplikację do odbioru, on będzie w stanie sobie narysować ten obrazek właśnie
Obrazki balonu.
Dźwiękiem?
przesyłając dźwiękiem.
Tak.
A przepraszam.
Tak?
A jak nie mam po prostu karty włożonej, ani internetu przesyłu danych, to i tak będzie to działało między telefonami?
Tak jak kiedyś w Atari wgrywały się gry za pomocą dźwięku w Atari, nie? Było takie
Tak, to będzie działało mimo braku przesyłu danych.
No to jest transmisja po prostu danych przez dźwięk, nie?
Co ciekawe, to jest aplikacja bez reklam, więc siłą rzeczy nie wymagana jest uruchomienie, więc to jest
To na jakiej zasadzie to jest? To wysyła? Wi-Fi? Nie, nie.
przez dźwięk. Słyszał pan przed chwilą. To wysyła po prostu,
Po prostu pewien rodzaj modulacji, który...
Słyszał pan ten obrazek.
to wysyła sobie przez dźwięk i żaden problem.
Piksele konwertuje w dźwięk.
W dźwięku jest zakodowany obraz, tak można to mniej więcej wytłumaczyć.
W dźwięku jest zakodowany obraz. Dokładnie tak.
Ja nie potrzebuję żadnego zewnętrznego serwera, on to lokalnie robi.
On to robi na tej zasadzie punkt-punkt, czyli on po prostu rysuje linie, które są w odpowiedni sposób.
Linie rysuje linie. Trzeba jeszcze powiedzieć, że ileś tam lat temu NASA, pierwsze obrazy przesłane przez NASA były mniej więcej właśnie przesłane w tej technice SSTV.
Dokładnie, dokładnie. Więc tu jest kwestia de facto modulacji, no bo nasz dźwięk jest również zmodulowany, no jakbyśmy wybrali w określony sposób określoną częstotliwość, to byśmy widzieli całe spektrum, jak nasz dźwięk wygląda. Tu jest po prostu przesyłanie tego innych elementów przez dokładnie to samo medium.
Czyli jak ja bym sobie zrobił zdjęcie, a to już będzie inna melodia, nie?
Tak. Będzie inna melodia.
Ale podobna bardzo.
Możemy dla testu zrobić. Proszę zobaczyć.
Tak wygląda na przykład ten obrazki, tak wyglądają.
Ale co to SS? Tego nie wolno.
No tak, no tak, to tam tak.
Przykładowo
Dominik, pokazujesz.
No.
To mi Bruno
Bo
zrobimy sobie obrazek i chcemy wysłać ten dźwięk.
To może
On ćwierka w nieco inny sposób.
Jo, jo.
ja mogę robota odpalić i po prostu mogę zdekodować to.
Mhm.
Tylko w jakim
I tam na tym drugim odbiorniku się pojawi ten obrazek.
Ten obraz.
I ten obrazek się pojawi, tak.
Liście balonu.
standardzie, jaki masz włączony standard?
Wiesz co, ja mam tu chyba...
Robota.
Momencik, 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 momencik.
Jaki masz tryb włączony?
Zobaczymy w domu, jak ty będziesz brzmiał.
Wiesz co, nie jestem pewien, czy nie PD100,
Ale nie mamy czegoś takiego.
Martinez to chyba...
PD120.
PD120.
Tak.
Dobra, weź go puść, zobaczymy.
Tak?
Oj, ty masz czarno-białe.
Mikrofon włącz.
Ciekawe, ale nic nie rysuje.
Aczkolwiek robot chyba powinien wykrywać ten dźwięk.
No właśnie wykrył chyba jako PZ ściany, czemu nie rysuje?
Jeszcze przesyła cały czas.
O!
Tutaj na dole.
Zaczął inaczej
O, teraz.
Leci, leci, leci.
No, chyba za cicho było.
tańczyć. Oby było na
Faktycznie
No,
Patrz,
wysyła ten obrazek.
za cicho było po prostu.
Korek się zrobił.
obrazy, ale jaja.
Przy czym to akurat nie jest wymagana żadna licencja.
Całkowicie darmowa aplikacja.
Tak wyglądają obrazki, nie?
Nie widać problemu.
Mhm.
Na przykład.
W ten sposób właśnie radiosondy, tak jak tutaj kolega.
No i widać, że to samo się odbiera, prawda? Za pomocą dźwięku.
No, odebrać to po prostu za pomocą aplikacji.
Ale nie, no, jak to się nazywa ten
Jak ten system się nazywa?
Robot 36, aplikacja.
Znaczy aplikacja.
Aplikacja albo SSTV Encoder. To jest ogólnie SSTV to jest to konkretnie.
Różny obraz. Także odbieramy.
36.
36.
Bardziej chciałem zaprezentować, że jest taka możliwość, żeby wysyłać sobie obrazki, a jakie medium my uznamy za to właściwe, czyli ten kanał radiowy, to nie ma problemu.
Ale fajnie. To ja nawet nie wiedziałam. Mhm.
Bez najmniejszego problemu to może przelecieć około 8, 10, 12 kilometrów.
My takie obrazy też odbieramy na falach krótkich na tysiące kilometrów tak naprawdę.
Dokładnie. A poza tym w ten sposób przelatuje czasem ISS, okazjonalnie wysyła również tego typu,
ISS nam wysyła.
Międzynarodowa stacja.
Międzynarodowa Stacja Kosmiczna również wysyła tego typu obrazy. Tak.
Mm. Mhm. Mm.
To słucham
Czy są jeszcze, czy mamy coś jeszcze, Łukasz?
Znaczy ISS chyba nie wysyła, ale ogólnie satelity ślą obrazy.
Ogólnie satelity, ale ISS na pewno wysyła APRS, czyli obrazki ten.
Dostęp. Tak? No APRS jest na nim przemiennik na głos.
Tak, przemiennik głosowy, czyli mogą sobie...
Przepraszam, przyjść.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
Krótkofalowcy mogą sobie właśnie za pomocą tego przemiennika na ISS-ie praktycznie, czyli ograniczyć się do niemalże całej Europy, rozmawiać na falach.
Czyli stacja jest takim przekaźnikiem. My nadajemy do stacji, a stacja nadaje tak naprawdę już na wielkim obszarze.
Na dół.
Dokładnie.
Tylko że przelot trwa tam, przelot ISS-a.
Czyli mamy krótkie okienko.
Kilka sekund, więc
Tak, trzeba w niego
Krótkie okienko.
Znaczy 5 do 10 minut trwa jeden przelot, więc ta łączność jest zazwyczaj krótka, nie?
zrobić antenę, która celuje w specyficzną.
Ale bardziej chodzi o to, że jest taka możliwość, że po prostu dostajemy możliwość przesłania danych za pomocą prostych urządzeń. Niewątpliwie mam nadzieję, że to w jakiś sposób odkryje przed Państwem, jakie mamy możliwości.
Niekomercyjnie w ogóle.
My polecamy zainteresować się radiokomunikacją ogólnie, bo temat rzeka i to by można godzinami opowiadać tak naprawdę. I także...
Mhm.
Co ciekawe, często ludzie mnie pytają, dobra, a w jakim języku gadacie? Zwykle jest językiem uniwersalnym, jest angielski, a poza tym, o czym wy tam gadacie sobie na tym radiu?
No też to często słyszę.
Ja mówię, my jako my często nawiązujemy łączności, czyli sprawdzamy, halo, halo, wywołanie, gdzie mnie słychać?
Też to często słyszę.
I ktoś odpowie w Europie, słychać cię w Sofii, słychać cię w Wenecji, słychać cię
Mhm.
W Wielkiej Brytanii. Słychać cię
Na Antarktydzie.
na Antarktydzie, jeżeli ktoś jest.
Raport taki i taki później.
No.
Te raporty, prawda?
Słyszę cię bardzo dobrze, czyli 5. Słyszę cię dobrze, czyli 4. Słyszę cię umiarkowanie 3.
Średnio.
Prawie wcale cię nie słyszę, ale słyszę cię troszeczkę.
Ale widzę.
Raport 2, no albo po prostu zwyczajnie nie ma transmisji.
Nic nie ma. Dobra.